Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę w Skyrim Special Edition na modach. Jesteśmy w ruinach krasnoludzkiego miasta. Włączyliśmy właśnie systemy obronne. Po co? Nie wiem. Na fazę chyba. Zobaczymy, czy nam się uda teraz wyjść. <laughs> A co tam u was? Okej, kufer ostateczny. Dwemerski kubek, a jakże? Rubin, złoto, elfi łuk uszczuplenia sił. I więcej nie uniesę. A więc mówicie, że tutaj zbadano. Spadamy. I już się zaczęło. Patrzcie. Falmerowie walczą z obronnymi systemami. Poszukaj kogoś, kto będzie mógł opowiedzieć więcej na temat wyprawy. Oczywiście ruszymy do e, tego maga całego, Kalcema. I z nim pogadamy na ten temat. Krasnoludzki Centurion. Ciekawa sprawa, że dostaje bęcki trochę od dwóch falmerów. Takie wielkie bydle. Ale tam widzę, że ogólnie no, falmerowie walczą teraz, tak. Ogólnie spadamy stąd, bo ja i tak już nic nie uniesę. Ona też nic nie uniesie. Jeszcze tu zawsze można wrócić chyba. Wiadomo, komuś trzeba wklepać po drodze, na przykład temu baranowi. Dla expa. O. O kurwa. Tam za Barbasem jakiś dziadyga idzie.
Teraz ci odpłacę! Dla bogów, nie! Nie dasz mi rady! Zabiję cię, jeśli Będę musiała.
No. Lydia już tak troszkę tego jest, nie? Barbas, nie wiem, co jest z nim, nieważne. No to wezmę. Okład z ognika, what? Zjem, żeby zobaczyć, co daje. Ruda księżycowego kamienia biorę. Ciekawa rzecz. Kurwa, nie mam siły już, żeby to nosić, ale... Przywrócenie kondycji, okej. Paluch giganta? Ech. Wziąłem jakieś rudy, kurwa. Na pewno coś tam się znajdzie do wyrzucenia. Tu są dobre rzeczy. To chyba to jest. Tylko sto trzydzieści pięć, ciężar pięć, wywal. Dobra, bez tego damy radę. Ci tu pod koniec się okazuje, że mieli jakieś dziwne rzeczy. Dobra, spadamy, wychodzimy. Fajnie było. Ciekawe, co nam powiedzą na to wszystko, co? Kopie, kurde, zwłoki, jak idzie, nie umie nog normalnie podnieść do góry. Szura, tupie. Poszukiwacz, kurwa. Przygód się znalazł. Ruda żelaza, nie ma miejsca na to. Którędy się wychodzi? Tu chyba. Nie no, przecież stąd przyszedłem. Odejdź. Tu jest chyba.
Tak by the way, takich właśnie rzeczy jak tupanie, szuranie i tak dalej mnie zajebiście wkurwiają tacy ludzie. Mówię, o, ja tam jestem zero agresji bez potrzeby, nie? Jedynie w, naprawdę jak trzeba, to wtedy. Ale tak mnie wkurwiają tacy ludzie, którzy po prostu nie ogarniają faktu, że ktoś jeszcze żyje opró- oprócz nich, nie? I ja bym takich wieszał. Za jaja, nie? Centralnie. Nawet sam fakt, że widać już po takim, że kurwa tupie, napierdala, trzaska drzwiami. Jemu to nie przeszkadza. No. I w ogóle nie rozumie tego, że są inni ludzie dookoła niego. Takich to bym kurwa normalnie miażdżył, nie? Jebańców, samozwańców. Ale to tamten. Dobra, jesteśmy, wyszliśmy z tych kurde. Fajnie było. Fajnie było. Takie akurat rzeczy to chcę sprawdzać. Nie, nie lubię na przykład po prostu jakaś jaskinia, nie? To znaczy też jest fajnie, ale tutaj jest jak jeszcze jakaś obietnica dana, jakaś nadzieja na to, że znajdziemy coś ciekawego, a jak jest po prostu jaskinia i no może, może tak, może nie, no to też jest spoko, ale to jest o wiele lepsze.
Mam rzeczy do przebadania. O co chodzi?
Nime nie żyje, czy coś, Nimche.
Masz moją wdzięczność. Ten pająk przeszkadzał mi w wykopaliskach od miesięcy. A oto obiecany klucz do Muzeum Dwemerów. Uważaj na eksponaty. Niektóre są bardzo kruche.
Wpadł mi w ręce ten dziennik.
Zobaczmy. A, więc oto co przydarzyło się Staubinowi. Tragiczne, choć ostrzegałem go, że prowadzi tych ludzi na zatracenie. Niestety, czasami pomnik wiedzy zbudowany jest na fundamentach ze śmierci. Poinformuję rodzinę. E, proszę, zazwyczaj płacę badaczom za pracę, gdy wychodzą z ruin, ale chyba już nie będą tego potrzebować.
Niestety. Tysiaczek, mm, spoko, od razu to sprzedam ci.
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Graty. Te szaty sobie zaraz właśnie zdejmiemy, to sobie zdejmiemy. Kurwa, to co najwięcej waży chciałem, no ale dobra.
Mógłbyś mi ustąpić, żebym sobie mógł tu, kurde, pozdejmować czarki? Czarki. Jak słodko. Te dzienniki masz ode mnie, mi to niepotrzebne jest. Ważą mi tylko. Klejnoty duszy noszę. Dobra, masz to oko Melki, fuck it.
Co? O, żegnaj.
Weź odejdź. Jak możesz. O, zajebiście. Pouczymy się. Tu mam ten elfi łuk uszczuplenia sił za tysiaka, ale mam kasę, kurde. Dobra, szaty przemiany adepta. Niby tysiąc sześćset, nie? Dobra, chuj z tym kasą, tu się musimy uczyć. No. I ten uszczuplenie sił też się nauczę. Trafienie zmniejsza magię celu czterdzieści punktów. To też na coś można narzucić. Dobra. Idziemy sprzedawać. Poszedłbym... Jeszcze można zerknąć w do tego muzeum w sumie. Tak na fazę. Chodź. A co ty się tu... A co ty... Co?
Potrzebujesz czegoś?
A kim jesteś?
Streszczaj się.
Mogę wejść. Pozwolono mi. <clears throat>
Niech bogowie przeklną renegatów. Zginęło tylu ludzi.
Jak już jesteśmy na Dwemerach, nie? To sobie wejdziemy tutaj.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Właśnie dlatego tu jesteśmy. Żeby troszkę się bardziej zapoznać. To już sztylet nie ma sensu.
Najbezpieczniejsze miasto pogranicza. Renegatów widziano na północy, w pobliżu reduty Wolty Bruka.
Książki, kurde, ewentualnie. O falmerach tam widziałem. Tu by się można bezczelnie wpieprzyć. Nikt nie widzi? A, mam klucz, okej. Patrzę, czy coś ciekawego, bo nie byłem tu chyba nigdy. O kurwa. Dobra, jebać. Idziemy zobaczyć, czy coś tu w ogóle jest jeszcze. Ewentualnie te książki mnie interesowały, ale w sumie mamy już książki też. Trzy o krasnoludach. Niezwykły klejnot. Można sobie było wziąć, to sobie wziąłem. Ach! Ajej.
Takiego wpuścić, kurwa, na salony, nie? Dobra. Co to jest?
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej z pełnym garncem miodu.
Dobra. Mam wrażenie, że to... To nie jest jakoś dużo warte, to gobloto. Kurwa, widać przecież, że się wkrada. O, to są... Trzeba było to przyjść, jak ich nie ma, ale chyba też nie wiem, czy to jest warte zachodu. Na razie spadamy. Tak czy siak, moi drodzy, musimy się dostać do miejsca, gdzie przetopimy rzeczy, sprzedamy rzeczy. Także jakiś kowal by się ewidentnie przydał, czy coś, zanim pójdziemy na następne przygody, bo mamy, he, proszę ja was, ekwipunek zajebany. Ale ja mogę też to zrobić pomiędzy odcinkami, byśmy się tu jeszcze rozejrzeli. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Pogadamy tutaj. No jest klimacik taki, kurde, dobry tu. Myślę. Eh. Okej. Po wartości ksią- książki można rozkminić, że na przykład jest to coś, co da nam jakąś nową naukę.
Jestem osobistym kowalem Jarla, co nie oznacza, że nie mogę ci czegoś... Rozejrzyj się.
Masz, kurwa, elfi miecz. Tylko że oczywiście nie masz pieniędzy, nie? Osobisty kowalu Jarla. No a jak? dziewięćdziesiąt osiem. To chyba o jeden więcej niż ja mam nawet. Dobra, na razie.
Mhm.
A gdzie masz pracownię? Gdzie masz hutę, kurwa? Nie da się przerobić czegoś? Niestety nie ma huty. A ten też, kurwa, jakiś biedny. No ale dobra, coś tam opchnąłem.
Ondolemar jest dowódcą Talmorczyków w Markarcie. Czczenie Talosa jest zakazane.
Masz zaszczyt rozmawiać z członkiem Talmoru. Ciesz się tym.
Czym jest Talmor?
Jesteśmy organem rządzącym Aldmerskim Dominium, zbawcy Merów, zwycięzcy Wielkiej Wojny. Cesarstwo istnieje, ponieważ mu na to pozwalamy. Jestem tu po to, by Jarl Markartu o tym pamiętał.
A, okej. Co masz na myśli mówiąc wybawiciele merów?
Talmorczycy uratowali elfy podczas kryzysu otchłani. Od przeszło dwustu lat strzeżemy naszych ziem. Odbudowaliśmy Aldmerskie Dominium. Sojusz między nami i naszymi bosmerskimi kuzynami. Znasz ich pewnie pod nazwą Leśne Elfy. Z czasem chcemy dowieść wyższości elfów nad ludźmi.
Tak otwarcie mi to mówisz? Ja pierdolę, co za tupet. Rozumiem, że nie pochodzisz z Markartu.
Tak jakby to cuchnące miasto mogło wydać na świat kogoś o tak wspaniałym rodowodzie jak mój. Nie, nie pochodzę z Markartu. Przysłano mnie tu, bym doglądał interesów Talmoru w okolicy. Moją misją jest wyrugowanie wszelkich pozostałości kultu Talosa w mieście.
Dlaczego prześladujesz wyznawców Talosa?
To sprawa religii. Talmorczycy nie uznają Talosa za Boga. Był tylko człowiekiem i nie zasługuje na miejsce w boskim panteonie. Cesarstwo zgodziło się przyjąć nasze poglądy religijne i obywatele muszą wyzbyć się heretyckiego kultu. Zadajesz strasznie dużo pytań, wiesz? Podoba mi się to. Może zdołasz rozwiązać dla mnie pewien mały problem.
Zastanowię się. O co chodzi?
Skald Ogmund. Jest stary, cieszy się szacunkiem i jestem pewien, że w domowym zaciszu czci Talosa.
Nie chcę czci.
Jarl zwleka jednak z jego aresztowaniem. Masz zakraść się do jego domu i zdobyć dowody.
No mógłbym być takim kutasem, zastanowię się, ale to chamstwo totalne jest.
W porządku.
Ondolemar.
Ale wiecie jak jest.
Czczenie Talosa jest zakazane.
Talmorczycy wiedzą, jak radzić sobie z wyznawcami Talosa.
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników. Jeśli myślisz, że się nadajesz, w samotni mamy sztab.
Czczenie Talosa jest zakazane.
W porządku.
Czczenie Talosa jest zakazane.
Tak sobie myślę, że może jestem smoczym dziecięciem.
Ta, na pewno. Okej, ogólnie wszyscy kurwa śpią, nie? Ale spoko.
Jestem Huskarlem Igmunda i jego bezpieczeństwo jest dla mnie najważniejsze.
Dlatego leż, śpisz przy otwartych drzwiach? E, takie zadania skurwiałe, jak to z tym, że trzeba prześladować sobie kogoś, gościa tylko dlatego, że kurwa coś tam, w coś tam wierzy, to można to zrobić tylko z ciekawości albo dla zysku, co nie? Wiadomo.
Nie przejmuj się psami. Denerwują się, bo jeszcze nie dostały kolacji.
Ci jak kurwa tu śpią chujowo, Jezu. To wy ich karmicie i śpicie na podłodze?
Urwie mi łeb.
Ja pierdolę, co za chamstwo. Pies tutaj czegoś pilnuje. Może nie pilnuje. Kurwa, zobaczył mnie. Ten pies tu pilnował. Wiedziałem. No nie chce mi się z nimi chrzanić, bo jeszcze mnie do zamku zapro- zaprowadzą, nie? A to nie jest, to nie jest, to nie jest to.
No, to się nazywa zacna tarcza. Stara, dobra stal.
Poczekamy tu na Jarla, zobaczymy, co nam powie. Idziesz tu, ty kurwa łachmaniarzu? Co za dźwignia jest w ogóle? Tron żałoby. Nie powinien tutaj swojej zacnej kurwa... O, idzie chyba.
Przeklęci renegaci! Myślą, że mogą zabijać ludzi w moim mieście?
To, no, to on chyba. No i chodź tu, chodź, chodź, kurwa. Możliwe, że będzie gadał o czymś zupełnie innym, jak już będzie siedział na tronie, niż jak go zaczepisz, nie? Zaraz się dowiemy. Potem pyknę, kurde, chyba do Białej Grani szybciutko. Zajmiemy się ekwipunkiem. I powoli będziemy cisnęli tutaj to zająć się komnatą umarłych. Zobaczymy jeszcze, co Jarl powie.
Ty! Kim jesteś, że śmiesz zbliżać się do Jarla Markartu?
Szukam pracy.
Dobrze, możesz podejść do żałobnego tronu, ale zważaj na swe słowa. Na drogach miej oczy szeroko otwarte i strzeż się renegatów.
A tu jest Jarl, tamten to był jakiś kurwa inny typek. Ty, ja dla ciebie nie mam czasami czegoś?
O, jest. Napój ogiera, ty.
Jestem wujem Igmunda, jak również jego zarządcą.
Mam przesyłkę od Boteli.
Ach, tak, no cóż, dziękuję. Proszę, trochę złota za pomoc i twoją dyskrecję. Mam listy do przeczytania.
Okazało się, że prawdziwym mordercą z Markartu był Madanach. W imieniu władz miasta przepraszam cię za bezpodstawne pozbawienie wolności.
Czy wojna odcisnęła swoje piętno na Markarcie?
Tutaj wszystko się zaczęło. Cały ten bunt, gdy cesarstwo straciło pogranicze w trakcie Wielkiej Wojny. Byliśmy zdesperowani. Obiecaliśmy grupie powstańców z północy wolność wyznaniową w zamian za pomoc w odbiciu dzielnicy. A wtedy dowiedziały się o tym elfy. Byliśmy zmuszeni aresztować ich wszystkich. Ulfric Gromowładny, ich przywódca, wykorzystał incydent jako dowód tego, że cesarstwo porzuciło Skyrim. Rebelianci nazwali to zdarzenie markarckim incydentem. Wtedy powstali Gromowładni, a wtedy zaczęła się wojna.
Dlaczego aresztowaliście norskich strażników?
Konkordat Bieli i Złota, traktat między nami a elfami podpisany po Wielkiej Wojnie, zabraniający nam oddawania czci Talosowi. Ale obiecaliśmy to Ulfrikowi i jego ludziom. Głupio to teraz wygląda, ale wówczas liczyliśmy, że elfy się o tym nie dowiedzą. Dlatego, kiedy się dowiedziały, mieliśmy do wyboru albo aresztować Ulfrika i jego popleczników, albo przygotować się na kolejną wojnę z Dominium Aldmerskim. Wybór był jasny.
Rozumiem.
Teraz Ulfric zagraża niepewnemu pokojowi, dla którego tyle poświęciliśmy.
Cesarstwo już kiedyś utraciło pogranicze? Jak?
Gdy Dominium Aldmerskie zaatakowało cesarskie miasto, Legion z miejsca zapomniał o pozostałych prowincjach. Wielu zawiedzionych mieszkańców pogranicza wykorzystało okazję, by odrzucić władzę cesarstwa i ogłosić się niezależnym królestwem. To było tylko chaotyczne powstanie, lecz pogranicze wymknęło się spod władzy cesarstwa na dwa lata. Jednak przywódcy powstania nie zgodzili się na traktat pokojowy. Ukryli się na wzgórzach i okrzyknęli się renegatami.
Smoki powróciły do Skyrim.
Tak, wiem. Mamy przewagę, gdyby przybyły. Miasto jest wydrążone w górskim zboczu, więc ciężko do niego dotrzeć nawet z powietrza. Wszystko jest zrobione z kamienia, nawet łoża. Tutaj smoczy ogień nam nie zagrozi.
Chciałbym zakupić dom.
Nie znam cię, a nie sprzedaję obcym naszych cennych posiadłości. Ale jeżeli nie boisz się ciężkiej pracy i pokażesz, że można ci zaufać, to może uznam cię za osobę godną zamieszkania tutaj. Resztą zajmie się mój zarządca.
Okej. Czyli ogólnie muszę, tak?
Ale muszę się zająć miastem.
Tak mnie korci, żeby tą dźwignię pociągnąć, ja pierdolę. Czyli inaczej mówiąc, ogólnie muszę, muszę chyba tutaj pomagać. Komnata umarłych do zbadania. Dobra. Ja się zajmę tym ekwipunkiem między odcinkami. I wtedy zajmiemy się komnatą umarłych. Powiem wam, czy mi się udało przetopić te graty, ten złom. Ale jeszcze nie będę z tego wykuwał nic, bo mam za niski, za niski poziom kowalstwa. I zobaczymy się w następnym odcinku, czyli ten odcinek w zasadzie, no nie wiem, trochę o krasnoludach, trochę, trochę żeśmy się poszlajali tutaj po, jakkolwiek to po polsku się nazywa. I zobaczymy się w następnym odcinku, mam nadzieję, gdzie już będzie się działo więcej, tak jak mówię. Pójdziemy zobaczyć, co się dzieje w komnacie umarłych. Będziemy mieli przy sobie odpowiednią, odpowiednio uporządkowany ekwipunek i będziemy cisnęli dalej z akcją. Dzisiaj trochę opowieści, trochę rozmów, trochę informacji. Mam nadzieję, że wam się podobało i zobaczymy się w dalszych częściach naszych przygód. Także trzymajcie się i na razie.